Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w piątym vlogmasie. Zobaczcie, tam widać wschód słońca za mną. Tymczasem jest godzina siódma czterdzieści, a ja wybieram się na tą najwcześniejszą mszę do kościoła. Powiem wam, że ja w niedzielę poranki, może nie to, ja po prostu lubię tą poranną mszę w kościele. To wstawanie, no oczywiście nie zawsze jest przyjemne, ale ogólnie jest naprawdę mm, fajnie. Idę już, bo nie chcę też się spóźnić. Więc ja witam was w niedzielny wieczór. Trochę czasu minęło, ale ogólnie jak zaczynałam tego vloga, to była niedziela poranek, szłam na niedzielną mszę, tak jak co niedzielę. I jakby, jakby cały dzień, całą niedzielę tam byłyśmy u taty i spędzałyśmy czas z tatą, grałyśmy tam w jakieś tam gry i ja uczyłam się hiszpańskiego, bo właśnie hiszpański to jest ten przedmiot, z którym mam obecnie problem, ale może kiedyś indziej wam opowiem więcej na ten temat, jak już będzie taka pewna sytuacja, co tam się dzieje. Joker, przestań! Ogólnie właśnie wczoraj dodałam film, gdzie właśnie wam powiedziałam o tym, że moi rodzice się rozstali, jeżdżę do taty i tak dalej. I trochę osób nie zrozumiało właśnie, gdzie ja teraz jestem, czy jestem u mamy, czy u taty, o co chodzi. Więc jakby to jest mój pokój w domu, gdzie mieszkam z mamą, a do taty jeżdżę co drugi weekend. I właśnie ten film, który widzieliście wczoraj, ja nagrałam w piątek, żeby wstawić go w sobotę. Nie wiem, czy to rozumiecie już teraz, mam nadzieję, że tak, a w każdym razie jestem już w domu i otwieramy kalendarze adwentowe. Ogólnie tak, co właśnie dzisiaj robiliśmy, to wam powiedziałam. Jeśli chodzi o piątek, to w piątek spotkałam się ze znajomymi. I, a zanim to, to próbowałam zobaczyć świąteczne metro i teraz możecie zobaczyć, jak wyglądały moje próby. Już wam zdradziłam, że ostatecznie się nie udało, ale przesyłam was, żebyście zobaczyli to y, moje oczekiwanie na świąteczne metro i test świątecznego Bubble Joya. Hejka, więc powiem wam, że ja jestem na Świętokrzyskiej, tutaj na przystanku metra i patrzę w tą stronę i w tą stronę i jakby siedzę tu już trochę czasu i czuję się jak idiotka, bo ludzie przechodzą, a ja tu siedzę już chyba osiem metrów przejechało w tą i w tą stronę, a ja tu siedzę, żeby zobaczyć świąteczne metro. Nie wiem, czy ono w ogóle dzisiaj jeździ, nie wiem, o co chodzi, czy ono w ogóle jeździ, bo naprawdę siedzę tutaj trochę, a zupełnie go nie widzę. Nie wiem, liczę na to, że je zobaczę, bo bardzo bym chciała zobaczyć to świąteczne metro. Uwaga, zmieniłam teraz linię metra i siedzę teraz przy metrze jeden i tu z tyłu mamy w jedną stronę, a tu mamy w drugą stronę, tak siedzę. To jest właśnie najgorszy moment tego wszystkiego, bo z tej strony jest metro, z tamtej strony jest metro, a ja ani wsi- nie wsiadam, ani nie wysiadam. To jest turbo głupie. Dobra, jakby ja już to olewam. W metrze dwa czekałam dwadzieścia pięć minut, a w metrze jeden czekałam dwadzieścia minut. Ja już mam dość tego, co to w ogóle ma być, to metro jeździ chyba raz na ruski rok. E, no i co? Idę sobie teraz na Bubble Joya, bo też jest jakaś świąteczna edycja, więc zobaczymy to.
Dobra, więc Bubble Joya mamy tam z tyłu i testujemy teraz ten smak. To jest piernik, wiśnia i kakao. Mmm. Mm. Ej, to jest przepyszne. Naprawdę jest jeden z lepszych smaków, jakie jadłam. Piłam chyba. Bo nawet nie wiem, czy on jest mleczny, czy on jest owocowy, bo on jest mleczny. Ale tak nie czuć bardzo tego mleka, czuć takie kakałko. I czuć posypkę i bitą śmietanę. Naprawdę bardzo polecam świąteczny smak Bubble Joya. Jak już właśnie zobaczyliście, tak wyglądał mój piątek. Jeśli chodzi o sobotę, tam jeździliśmy po sklepach. No i, no i w sumie to tak. I jeszcze byliśmy u rodzinki, więc też fajny, fajny był weekend ogólnie. Bardzo, bardzo fajny. Jeśli chodzi o kalendarz z Sinsaya, to mamy dzisiaj takie kolczyki. Fajne, bo zobaczcie, te są takie tutaj dłuższe, a te są takie malutkie kropeczki. Dla mnie to jest fajne, bo ja tutaj mam trzy kolczyki, tutaj mam jednego i wiecie, mogłabym sobie po prostu tego jednego tutaj, drugiego tam i te pozostałe dwa tam. No, fajne, fajne, podoba mi się. I patrzymy dalej, nasze piąte okienko. Powiem Wam, że z The Body Shop to wiem, co dzisiaj będzie w piątym okienku, bo to taki balsam do ciała, bo niechcący przeglądałam Insta Stories i zobaczyłam po prostu u którejś influencerki, że będzie w tym kalendarzu balsam do ciała mango. Czemu to wszystko tak ładnie pachnie? Ale słyszałam dużo właśnie, że balsamy z The Body Shopu są super, a ten o zapachu mango. A ja naprawdę uwielbiam zapach mango i w ogóle mango. I to jest wegański produkt, więc też spoko. I fajny taki mały produkt właśnie na przykład na wyjazd. To właśnie pod tym względem są fajne te kalendarze. Tutaj piątka, o, weźmiemy najpierw piątkę z Rosenthal. Jakiś duży i ciężki numerek, ale coś teraz nam tu się nieładnie ułożyło, ale jest duże i ciężkie, więc wydaje mi się, że to może być jakiś spory produkt. Mhm. Więc jest to żel do masażu aloesowy. Jest to z takiej firmy Amorelie. Taki oto produkt. Aloesowy. Piątka z kalendarza od Asi. Mam wrażenie, że tutaj tutaj jakiś ładny zapach, ale nie wiem, czy to może, nie wiem, jakieś mylne, ale coś, coś ładnie pachnie, ewidentnie ładnie. Czy jakiś zapach jakiejś odżywki do włosów. Szampon. O matko, matko. Więc jest to szampon z Only Bio. Powiem wam, że ja mam go kupionego. O, zobaczcie, w szufladzie na zapas mam już ten produkt, leży tutaj i czeka na mnie, więc będę miała po prostu kolejny na zapas, ale używałam z Only Bio, ale z innej serii szamponu i był spoko. Więc wkładam go po prostu do szuflady na zapas, będę miała dwa, ale to jest szampon łagodny, więc jakby on mi się przydał, bo ja takie szampony używam regularnie, codziennie. I e, kalendarz z Neon Nail mamy Hug Me Twins.
Spoko, jasny róż na pewno się przyda. I tak przedstawiają się nasze dzisiejsze okienka. Patrzę, czy o niczym nie zapomniałam, bo ostatnio o czymś zapomniałam i musiałam potem dogrywać. Dobra, więc lecimy teraz otworzyć tamten kalendarz, bo Klara już się niecierpliwi. Jonia biednie, jaki trusio, biednie, otwierać z nami kalendarz. Zobaczcie, jak pięknie widać tutaj tą iluminację. Normalnie mamy swoją prywatną iluminację świąteczną. E, niesamowite, dobra. Dajmy najpierw Joker dostaje.
Kurczaczka dostaję.
Chodź tutaj, Klara, z Jokerem, żeby go było widać. Chyba go nadal nie widać. Chyba go nadal nie widać, chyba go nie widać.
To chodź tutaj.
Tu będzie dostawał Joker na podwyższeniu. Ojeju, jeju.
Oj, Belka przyszła nawet.
Kicia. I Belka przyszła. O, smakuje chyba kici. I teraz Beluni jeszcze, żeby było sprawiedliwie. Ja już widzę, że tutaj mam jakiś, jakiś materiał.
Jeszcze jedna.
Nie wiem, czy jakaś torebka jest płócienna. Coś takiego. Jakoś teraz strasznie daleko postawiłyśmy aparat, ale chciałam, żeby tą iluminację było widać, bo jest taka śliczna. W ogóle jaki mam, jakiś, jestem taka, widzicie, taki dres mam, taki jestem, mam look.
Ja też.
Dobra, Klara, twoje okienko, no halo. Ile można?
O Jezu, ciężkie trochę.
Kicie już.
To już dla mnie Jokerku, wiesz?
Fartuszek to jest, ale będziemy piec. Uwaga. O, z metką fajnie. O, świąteczny fartuszek, zobaczcie. Hopsa.
Patrzcie! To jest taki kubek chyba, tak?
To jest kubek, no.
Tak, kubek.
Zobacz.
Czekaj.
Zdejmij to foliowe.
Się boję, że to na, na podkładka spadnie.
O. Oj, to sobie wyjmij. I masz herbatkę i z taką taką kłódeczką.
Taki kubek? Tak, żeby nie wystygła, żeby nie była zimna.
Super, co nie?
Tak.
No.
Fajne.
Mi też się bardzo podoba. A jutro jakie duże okienko!
Fajne takie. Największe ze wszystkich.
I powiem, że chyba najfajniejsze. To jest takie okienko, że zazdroszczę go chyba.
No Jonia, już idę ciebie puścić. Co na śniegu ci się nie podoba, wariacie? Co ci się na śniegu nie podoba? Jest śniegu trochę, jest śniegu. Jak było na śniegu? Jak było na śniegu? Opowiadaj. Powiem wam, że już w naszym domu jest coraz bardziej świąteczny klimat. Ta, to, ta iluminacja na schodach to jest w ogóle, to jest już, już trochę, już jest, wyczuwam już takie lekkie, tutaj taką granicę z yy, bardzo, bardzo, bardzo przegięciem. Nie no, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. My, dla nas ten świąteczny czas to jest naprawdę tak cudowny czas u nas w domu. Tak, z moją mamą uwielbiamy takie dekoracje. I naprawdę nasz dom z roku na rok przez ten kalendarz wygląda super. I moim zdaniem vlogmasy dzięki temu właśnie mają taki super unikatowy klimat. I właśnie moim zdaniem, moim zdaniem na przykład najlepsze vlogmasy to są vlogmasy Andziaks i Luki. Jakby oni właśnie moim zdaniem i vlogmasy przez to, że jakby oni mają tyle tych dekoracji, tyle tego, taki wręcz przesyt, to przez to te vlogmasy mają klimat. Znaczy oczywiście ich w ogóle vlogi są fajne, więc jakby są w ciekawy sposób nagrywane, więc to jest fajne, ale jakby moim zdaniem to wszystko, jakby całą tą świąteczną aurę właśnie robią te dekoracje. Im więcej, tym lepiej. Tak, ale najlepszą rolę chyba właśnie robią takie światełka. Zobaczcie, jak jest od razu tak milutko w pokoju. No i co? Trochę pogadamy sobie teraz, więc jakby... A, jeszcze powiem wam, co dzisiaj robiłam, bo jeszcze dzisiaj, jak wróciłam z kościoła, około tam dziewiątej piętnaście, to mm, oglądałam tą mm, drugą część piątego sezonu La Casa de Papel, bo wyszło tam chyba w piątek i obejrzałam sobie to dzisiaj tak naraz, jak to ja, i powiem wam, że spoko, naprawdę całkiem spoko. W sensie już ja nie lubię tak, jak wiecie, nie oglądam serialu, potem do niego wracam, to jest taki już, hmm, już nie jestem taka wczuta. I powiem wam, że jak oglądałam te pierwsze sezony tak na raz wszystko, byłam tak mega wciągnięta, to wtedy było tak super, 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 a teraz tak no spoko. Obejrzałam, no i fajnie, no fajnie. Najfajniej właśnie ja lubię tak oglądać seriale na raz, od pierwszego do piątego sezonu do samego końca, ciurkiem yy, i aż po prostu, wiecie, nie wiedzieć, co się dzieje dookoła, tylko oglądać ten serial, to jest naj, najcudowniejszy czas czasu właśnie wolnego, gdy można tak oglądać seriale bez świadomości, co się dzieje yy, na zewnątrz. Przepraszam za kichnięcie tutaj. Chciałam powiedzieć, że boję się trochę jutra, bo jutro jest pierwszy dzień, gdy idę do szkoły tak stacjonarnie i będę nagrywać vlogmas. Więc nie zdziwcie się, jeśli vlogmas jutro będzie później niż zwykle. Dzisiaj już będzie później, za co was przepraszam, ale wróciłam u taty późno i jeszcze musiałam tutaj dograć parę scenek tego vlogmasa.
E, nie musiałam, ale chciałam. Właśnie ostatnio dostałam trochę komentarzy, że jeśli ja nie chcę tych nagrywać vlogmasów, to ma być tak, że ja siebie przymuszam, to mm, żebym tego nie robiła, ale powiem wam, że dla mnie jest ogromna radość, naprawdę, ale no i jest to ciężkie do zrobienia, ale podstawiałam sobie sama takie wyzwanie. Nikt mi nie kazał nagrywać codziennie tych vlogmasów, mogłabym to wstawić albo kolejnego dnia, albo yy, nie wiem, mogłabym nagrywać tygodniowe filmy i wstawiać je raz w tygodniu, ale naprawdę chciałam podjąć takie wyzwania, żeby wstawiać je codziennie tego samego dnia, bo wydaje mi się, że to ma po prostu najlepszy klimat i najfajniej się takie vlogmasy ogląda. E, tak mi się przynajmniej wydaje, mam nadzieję, że wam się to podoba i jak na razie te pięć vlogmasów e, spełniło wasze oczekiwania co do mojej tegorocznej serii Vlogmas, bo powiem wam, że naprawdę mi się podobają, ale jeszcze mam takie cudowne pomysły i tak się nie mogę doczekać grudnia. Mam kupione bilety w jedno miejsce, więc czekajcie, naprawdę będzie, naprawdę będzie fajnie. Mam zarezerwowane kilka rzeczy i bilety właśnie, tak jak mówię, więc ten grudzień będzie naprawdę fajny. Jestem aż po prostu yy, naprawdę bardzo jestem, yy, szukam słowa, zadowolona, spełniona się czuję. Spełniona będę się czuć na pewno pod koniec tego vlogmasa i będę się czuć taka zmęczona pod koniec tych, tej serii, bo to jednak codzienne nagrywanie, montowanie i tak dalej to jest dużo pracy. Więc tak, jutro rano zaczynamy. Wstaję jutro o piątej czterdzieści, żeby nagrać dla was vlogmasa. Wiem, że dla niektórych to może być normalna godzina, ale po prostu zawsze wstaję o szóstej trzydzieści, więc sobie ustawiam budzik trochę wcześniej, żeby na pewno wstać, na pewno się wyrobić i nagrać fajnie dla was otwieranie jutrzejszego okienka. Jutro są Mikołajki, więc co? Mam nadzieję, że ten vlogmas wam się podobał, jeśli tak zostawicie... Uuu, spodobał, że, że... Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, jeśli tak zostawicie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w jutrzejszym filmiku. Buziaki, pa!